Witajcie, drodzy widzowie. W tym odcinku opowiem wam historię człowieka, który zmarł porażony prądem o napięciu czterech i pół tysiąca woltów, a jednak wrócił. To działo się na antenie radiowej w czasie audycji, a jego krzyk usłyszały tysiące słuchaczy. Lekarze nie potrafili później wyjaśnić, jak to możliwe, że żyje. A przeżył, ponieważ ktoś pomógł mu powrócić do ciała. Zapraszam.
Na przestrzeni lat doświadczyłem kilku bardzo interesujących rzeczy. Wiem, że jako chrześcijanie nie powinniśmy opierać naszej wiary na doświadczeniach, ale muszę wyznać, że po rozmowie z aniołem stróżem, niezliczonych spotkaniach z demonicznymi bytami i fizycznym ataku jednego z nich, który nie wyrządził mi żadnej krzywdy, takie wydarzenia potrafią umocnić wiarę w prawdy Pisma. Tak też stało się ze mną. Przy okazji demoniczne istoty nie mają nad nami żadnej mocy, poza tą, którą im sami oddamy. Muszę też przyznać, że moja wiara nie jest tak wielka jak wiara niektórych innych ludzi. Ja również przeżyłem śmierć kliniczną w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Kiedyś opowiem o tym szczegółowo. Zajęło mi pięć lat, zanim potrafiłem o tym mówić, a po raz pierwszy podzieliłem się tą historią wieczorem, przed snem, z grupą około trzydziestu chłopców w wieku gimnazjalnym w mojej kabinie, gdy pełniłem funkcję wychowawcy i opiekuna podczas letniego obozu kościelnego. Wtedy właśnie pojąłem kilka rzeczy dotyczących tego, co wydarzyło się ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. W tamtym czasie byłem dyrektorem programowym i inżynierem stacji radiowej w stanie Utah. Pracowałem przy nadajniku F M, który mnie poraził prądem. Siedziałem na podłodze i wykonywałem oględziny wzrokowe, śledząc obwód od transformatora podwyższającego napięcie do prostownika mostkowego. Wtedy cztery i pół tysiąca woltów przy pół amperze przeskoczyło łukiem przez moją metalową latarkę, potem przez moją prawą rękę i wyszło lewym przedramieniem. Wydarłem z siebie niekontrolowany krzyk, a że mikrofon w studiu obok był włączony, wszyscy słuchacze w zachodnim Wyoming i Montanie, południowym Idaho oraz północnym Utah usłyszeli go na antenie. Nie wiedziałem nawet, że krzyczałem, dopóki się to nie skończyło. Nie potrafię powiedzieć, jak długo trwało to, co zaraz opiszę. Dla mnie wydawało się to długie, ale mogło trwać zaledwie kilka minut. Było to niemal parodią. Przypomniały mi się kreskówki, w których postać porażona prądem rozkłada ręce, a przez chwilę widać jej szkielet i kontur ciała. Poczułem, jakbym sam był tak rozciągnięty, do granic możliwości moich ramion.
Spojrzałem na lewą rękę wyciągniętą. Wtedy zrozumiałem, że widzę jedynie zarys własnego ciała. Odwróciłem głowę, by spojrzeć przed siebie, czyli w stronę nadajnika. Nadajnik F M o dużej mocy może mieć rozmiar od małej szafy po całe pomieszczenie. dziesięć pięciotysięczny watowy zajmował pomieszczenie wielkości małej szafy stojącej na środku pokoju. Zamiast nadajnika widziałem tył swojej własnej głowy. Przesunąłem się lekko naprzód i wtedy znów patrzyłem przez własne oczy. Spojrzałem w dół. Moje ręce leżały bezwładnie przy bokach, wciąż siedziałem. Próbowałem się podeprzeć lewym ramieniem i, co pewnie było złudzeniem, zobaczyłem, jak moje przedramię się zgina. Zaniepokoiło mnie to, więc instynktownie cofnąłem się. I znów patrzyłem na siebie od tyłu. Rozejrzałem się po pokoju, potem na swoją rękę. Wydawało mi się, że widzę doskonały kontur mojego ciała. Byłem jakby niewidzialny, lecz zarys był wystarczająco widoczny, by go dostrzec, jak lekkie zniekształcenie powietrza. W pomieszczeniu nie było nic niezwykłego. Nie widziałem żadnych jasnych świateł ani żadnych istot. Byłem tylko ja i pokój. Nie odwróciłem się za siebie. Pamiętam jednak uczucie pokoju i zadowolenia, coś, czego rzadko wtedy doświadczałem. Bawiłem się, próbując przeskakiwać do i z mojego ciała. Najbardziej uderzająca myśl, jaka mnie ogarnęła, była taka, że śmierć jest bezbolesna. Nie trwało to długo. Poczułem nacisk na plecach, jakby ktoś położył na mnie rękę i popychał. Wraz ze wzrostem tego nacisku zaczynałem na nowo czuć swoje ciało. To uczucie przypominało zasuwanie zamka błyskawicznego. Przesuwało się od pleców przez ramiona aż po czubki palców. Czułem nogi, biodra, aż w końcu całkowicie zostałem zasunięty z powrotem w ciało. Ramiona i palce były ostatnie. Nie mogłem się już od siebie oddzielić. W trakcie tego powrotu nie słyszałem żadnych słów, ale czułem je. Proste, bezpośrednie, jeszcze nie skończyłeś. Nie pamiętam dokładnego brzmienia, ale taki był sens. Po raz pierwszy opowiedziałem o tym dopiero pięć lat później na obozie letnim. Kiedy doszedłem w opowieści do momentu zapinania się z powrotem w ciało, zamarłem. Zobaczyłem całe zdarzenie ponownie, lecz tym razem z innej perspektywy, z trzeciej osoby. I wtedy zobaczyłem, kto mnie popchnął i kto do mnie mówił. Był to Jeszua Hamashiach, czyli Jezus Chrystus. Dzieci w kabinie zastanawiały się, co się ze mną dzieje. Stałem nieruchomo jak manekin, wpatrzony w przestrzeń, przeżywając to na nowo.
Widziałem Jezusa stojącego za mną, z ręką na moich plecach, jak popycha mnie z powrotem do ciała, jak mówi. Wtedy opowiedziałem dzieciom, co widzę. Kiedy skończyłem i wróciłem, do pomieszczenia wszedł kierownik stacji, Gary Girard, i swoim nikotynowym oddechem, który mógłby obudzić nieboszczyka, zapytał: Wszystko w porządku? Co się stało? Słyszeliśmy twój krzyk. Spojrzałem na niego i powiedziałem: Chyba mnie kopnęło. Myślę, że powinieneś pojechać do szpitala. Zgodziłem się. Gary pomógł mi wstać. Wyszedłem do recepcji, usiadłem przy biurku i zadzwoniłem do mojej narzeczonej. Odebrała jej siostra. Gdy czekałem, poczułem zapach spalenizny. Źródło zapachu prowadziło od mojej lewej dłoni, którą trzymałem słuchawkę, aż do połowy przedramienia. Spojrzałem na moją kurtkę. Wtedy modne były cienkie krawaty, eleganckie koszule i czarne kurtki typu Members Only. Zobaczyłem w niej idealną dziurę wielkości przewodu telefonicznego. W koszuli pod spodem drugą. Po podwinięciu rękawa ujrzałem ogromną ranę wylotową. Rana zajmowała większą część zewnętrznego przedramienia w okolicach łokcia. W dotyku przypominała dobrze upieczone mięso z indyka i była podobnych rozmiarów. W środku ciemna plama i kilka cienkich, ciemnych pierścieni. Gdy moja narzeczona w końcu odebrała, powiedziałem jej, co się stało i żeby spotkała się ze mną w szpitalu Bear River w Tremonton. Na miejscu przyjęli mnie natychmiast. Usłyszałem, że rozmawiają o cewniku. Miałem go już wcześniej, gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku odbudowywano mi ucho. To było nieprzyjemne doświadczenie, więc nie chciałem tego powtórzyć. Pielęgniarka wyjaśniła, że przy porażeniu prądem martwica tkanek może doprowadzić do niewydolności nerek, jeśli produkty rozpadu zostaną wydalone zbyt gwałtownie. Powiedziałem, że nie będzie potrzeby zakładania cewnika. Zapytałem, jak mogę to udowodnić. Dali mi kubeczek i powiedzieli, to zrób siku. Odpowiedziałem, że jeśli trzeba, mogę napełnić cały kubeł. Potem przewieźli mnie ambulansem siedemdziesiąt mil do kliniki oparzeń Uniwersytetu Utah w Salt Lake City. Tam zajął się mną zespół sześciu, ośmiu stażystów i jeden lekarz prowadzący. Po około trzydziestu minutach wszedł starszy mężczyzna, najwyraźniej ordynator lub profesor. Oglądał moje stopy, masując palce i zapytał, gdzie jest rana wylotowa? Nie widzę jej. Lekarz prowadzący wskazał na moje lewe przedramię. Starszy lekarz przesunął się w górę ręki, dokładnie badając. Potem zapytał, a gdzie rana wejściowa?
Zapadła cisza. Wszyscy stażyści przestali pracować, wpatrując się w niego. Lekarz prowadzący odpowiedział: rana wejściowa jest na prawej dłoni, między kciukiem a palcem wskazującym. Na twarzy profesora pojawiło się niedowierzanie. Przeszedł na drugą stronę, obejrzał moją prawą dłoń i zobaczył oparzenie pierwszego stopnia. Potem wielokrotnie porównywał obie rany, wejściową i wylotową, jakby chciał się upewnić, że to prawda. W końcu westchnął i powiedział: nie wiem, jak to możliwe, że z panem rozmawiam. Synu, pan powinien nie żyć. To cud, że tu pan jest. Leżałem w ciszy, chłonąc jego słowa. Wtedy bardziej interesował mnie już hamburger. Wkrótce mnie wypisali, dali maść antybiotykową i bandaże, mówiąc, że rana będzie się sama oczyszczać. Leczenie trwało kilka miesięcy. Teraz została blizna o średnicy około trzech i pół cala na moim lewym przedramieniu. Czasem jeszcze swędzi albo drga. Nerwy są częściowo uszkodzone. Dziś wydaje się to snem, ale blizna codziennie przypomina mi, że to było prawdziwe. Teraz być może rozumiesz, dlaczego mówię, że moja wiara nie jest większa niż wiara przeciętnego chrześcijanina. Widziałem, że istnieje życie po śmierci. Czułem dłoń Pana na sobie. Widziałem to wszystko z zewnątrz, jak świadek. Ewangelia Jana, rozdział dwudziesty, werset dwudziesty dziewiąty. Uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Byłem chrześcijaninem jeszcze przed tym wydarzeniem, ale gdy moja wiara czasem słabnie i dopadają mnie wątpliwości co do sensu mojego życia, nie mam już wymówek, bo byłem po tamtej stronie.
Ta historia to coś więcej niż świadectwo cudu. To przypomnienie, że życie nie kończy się wraz z ostatnim oddechem. Mężczyzna, który zginął porażony prądem o napięciu czterech i pół tysiąca woltów, nie tylko przeżył spotkanie ze śmiercią, ale także ujrzał, jak cienka jest granicą między światem fizycznym a duchowym. To, co opisał, opuszczenie ciała, widok własnej postaci, poczucie pokoju i w końcu dotyk Jezusa, który odesłał go z powrotem, pokazuje, że świadomość istnieje niezależnie od materii. Nie musimy czekać na śmierć, by zrozumieć, że jesteśmy czymś więcej niż tylko ciałem. Zgłębianie wiedzy o życiu poza nim już teraz, w czasie ziemskiej drogi, pomaga nam oswoić to, co nieuniknione i przygotować się na powrót do prawdziwego domu. Bo każdy z nas, prędzej czy później, stanie w miejscu, gdzie kończy się fizyczność. Ta opowieść przypomina, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem, że istnieje porządek większy niż nasz umysł, a to, co nazywamy duszą, nie ginie.
I że ten, kto już raz dotknął wieczności, nigdy nie patrzy na życie tak samo. A o tym, w jaki sposób rozwijać swą świadomość za doczesnego życia, by po jego zakończeniu spokojnie powrócić do prawdziwego domu, przeczytacie w mej publikacji. Zawarłem w niej bowiem całą wiedzę o śmierci i egzystencji poza materialnym ciałem, jaką udało mi się zgromadzić przez ponad dwadzieścia lat badań i własnych doświadczeń. Link prowadzący do książki znajdziecie w opisie pod filmem. A na dziś to już wszystko. Jeżeli podobał się Wam odcinek, to proszę o łapkę w górę, komentarz i subskrybowanie mojego kanału. Dziękuję Wam za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.